Cześć, witajcie. Pogoda typowo jesienna, deszcz pada i jest bardzo zimno i postanowiłem sprawdzić, czy pojawiło się jeszcze więcej grzybów niż podczas mojej ostatniej wizyty w lesie. Jestem w lasach na pograniczu Kicina i Wierzonki. Tych lasów jest bardzo dużo, ale one zawsze były bardzo obfite w grzyby, więc teraz sprawdzę, jakie grzyby pojawiły się po mojej trzydniowej nieobecności w tych lasach. Przepiękny, o, nóżka bardzo twarda. Pamiętajcie, że wyrywając grzyby zawsze zakrywamy grzybnię, żeby nie wyschła. Chociaż pogoda jest taka, że na pewno nie wyschnie. Przepiękny pierwszy borowik, a ja się rozglądam dalej i widzę kolejnego przepięknego borowika. I już po kilku minutach zbierania trzy przepiękne borowiki szlachetne trafiły do mojego koszyka. Zaraz będę je czyścić, ale tutaj zaczynają się już pojawiać podgrzyby brunatne. I ja takie zbieranie grzybów uwielbiam. W tej euforii już po prostu nawet zapominam, gdzie tego borowika widziałem wcześniej. No przed chwilą go widziałem i znowu go nie widzę. A, tutaj się schował maluszek. Kolejny. Bardzo fajna miejscówka. Las jest dębowo-sosnowy, więc idealne miejsce właśnie na borowiki szlachetne, na prawdziwki. A tutaj grzyb, który uwielbiam, chociaż ten jest taki bardzo skapciały, siedzuń sosnowy. Kozia broda. Chociaż wiem, że w różnych miejscach Polski ten grzyb jest nazywany inaczej. Grzyb jest po prostu przepyszny, więc jeżeli będziecie w lesie, to musicie koniecznie spróbować. Tego grzyba nie można pomylić absolutnie z niczym. Jest jeszcze siedzuń dębowy, ale on jest również grzybem jadalnym. Ten grzyb jeszcze 10 lat temu był pod ścisłą ochroną. Siedzuń dębowy jest pod częściową ochroną, natomiast tego sosnowego jak najbardziej można już zrywać i zajadać. Są przepyszne zupy na bazie tych grzybów, lepsze niż kania. No niestety zaczyna coraz mocniej padać, więc będę musiał się zbierać do domu. Grzyby w lasach są naprawdę różne gatunki, zaczynając od oczywiście borowików szlachetnych, prawdziwków, kończąc na podgrzybach złotoporych, podgrzybach brunatnych. Niezliczona ilość kani, to pokazywałem w ostatnim filmiku, więc już ich nie nagrywałem, ja też nie zbieram tych grzybów dzisiaj. Nastawiłem się głównie na borowiki i tych borowików kilka sztuk mam. Będę musiał sobie jeszcze je zaraz tutaj oczyścić, bo nie chcę takich brudnych sobie brać do domu. Myślę, że jak na krótkie grzybobranie to grzybów jest całkiem sporo. Pewnie gdybym się rozejrzał troszkę dłużej, gdyby nie padało, to tych grzybów byłoby zdecydowanie więcej, ale jest ile jest. Odczekam jeszcze kilka dni i przyjadę jeszcze raz w to samo miejsce. I bardzo Was serdecznie zachęcam do chodzenia po lesie i zbierania grzybów, które są przepyszne.